Witam Państwa na kanale FrankowiczeTV. Tych z Państwa, którzy są tutaj po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji tego kanału, aby żadne nowinki ze świata umów frankowych nie umknęły Państwa uwadze, a wszystkich Państwa zachęcam do komentowania pod tym materiałem. Od wyboru sądu, do którego wniesiony zostanie pozew przeciwko bankowi w sprawie frankowej, zależy kilka istotnych kwestii. Jest to m.in. czas rozpatrywania sprawy, wysokość kosztów związanych z dojazdami do sądu, a także wysokość szans na korzystny wyrok. Rozważając, czy skierować pozew do bardziej doświadczonych w tych sprawach, ale i mocno obłożonych sądów warszawskich, czy do mniej obleganych sądów w innych miastach, w pierwszej kolejności trzeba ustalić właściwość rzeczową i miejscową sądu w danej sprawie. W przeciwnym przypadku można narazić się na zarzut niewłaściwości. Wówczas sprawa zostanie przekazana do innego sądu, a cała procedura niepotrzebnie się wydłuży. Na wstępie należy określić właściwość rzeczową, to jest ustalić, czy sprawę powinien rozpatrywać sąd rejonowy, czy też okręgowy. W treści artykułu 17 Kodeksu Postępowania Cywilnego wymieniony został katalog spraw zastrzeżonych dla sądu okręgowego. Wszystkie pozostałe powinny zatem trafiać do sądów rejonowych. Jednakże spory na tle kredytów frankowych należą do kategorii spraw majątkowych, dla których właściwość rzeczową określa się na podstawie wartości przedmiotu sporu. W przypadku pozwów frankowych jest to wysokość dochodzonego roszczenia. Jeśli nie przekracza ona 75 tysięcy złotych, to sprawę powinien rozpoznawać sąd rejonowy. W przypadku spraw, gdzie roszczenia przekraczają 75 tysięcy złotych, a w większości spraw frankowych dotyczy właśnie to takich roszczeń, pozew powinien zostać wniesiony do sądu okręgowego. Po ustaleniu, czy właściwym rzeczowo będzie sąd rejonowy czy okręgowy, trzeba określić właściwość miejscową, to jest zdecydować o położeniu geograficznym sądu, do którego wniesiony zostanie pozew. Prościej mówiąc, należy wybrać miasto z sądem rejonowym lub okręgowym, który będzie rozpoznawał sprawę. Przepisy kodeksu cywilnego dopuszczają trzy podkategorie dla właściwości miejscowej sądu. Są to właściwość ogólna, przemienna i wyłączna. Do spraw frankowych zastosowanie ma właściwość ogólna oraz przemienna i wedle tych kryteriów powinno się określić miasto, do którego trafi pozew. Właściwość miejscowa ogólna to zasada generalna, że pozew składa się do sądu właściwego ze względu na miejsce zamieszkania pozwanego, a w przypadku osób prawnych, takich jak banki, do sądu właściwego dla siedziby, w tym przypadku centrali banku. Kierując się właściwością miejscową ogólną, duża część pozwów frankowych powinna trafić do sądu w Warszawie, bo tam swoje główne siedziby ma większość banków z portfelami kredytów frankowych. Są to takie banki jak m.in. mBank, Santander, PKO SA, PKO BP, Getin Noble Bank, Millennium, Raiffeisen. Jednakże część banków posiada główne siedziby w innych dużych miastach Polski. Na przykład BZWBK we Wrocławiu, ING Bank Śląski w Katowicach. Kierując się właściwością miejscową ogólną, do sądów w tych miastach należałoby kierować pozwy przeciwko wskazanym bankom. Właściwość miejscowa przemienna daje powodowi możliwość wyboru sądu zgodnie z zasadami określonymi w Kodeksie Postępowania Cywilnego. Do dnia 6 listopada 2019 roku frankowicze mogli kierować pozwy do sądu właściwego ze względu na siedzibę pozwanego albo do takiego, który był właściwy ze względu na miejsce podpisania umowy. Tym samym można było wnieść sprawę do sądu w mieście, gdzie zlokalizowany jest oddział lub placówka banku, w której załatwiane były formalności związane z kredytem. Zdarzało się wówczas, że banki podnosiły zarzut niewłaściwości miejscowej sądu lub sam sąd uznawał się za niewłaściwy miejscowo i sprawa była przekierowywana do sądu właściwego ze względu na siedzibę pozwanego. Nowelizacja KPC z listopada 2019 roku wprowadziła możliwość wniesienia pozwu do sądu rejonowego lub okręgowego, zgodnie z właściwością rzeczową najbliższego miejsca zamieszkania powoda. Znowelizowane przepisy kodeksu postępowania cywilnego poszerzyły wachlarz możliwości wyboru lokalizacji sądu, do którego może trafić pozew frankowy. Dla frankowiczów jest to duże ułatwienie, bo mogą zdecydować się na sąd w miejscu swojego zamieszkania. Przeniesienie części spraw do mniej obleganych sądów wydaje się korzystne z punktu widzenia najmocniej obleganych sądów stołecznych i powinno przełożyć się na skrócenie czasu oczekiwania na wyroki. Frankowicz nadal ma jednak możliwość skierowania pozwu do sądu w mieście siedziby pozwanego. Może zdecydować się na sąd w mieście, gdzie znajduje się główna siedziba, czyli centrala banku, na podstawie właściwości miejscowej ogólnej. Sąd w mieście, gdzie znajduje się oddział lub placówka banku, w której została zawarta umowa kredytu na podstawie właściwości miejscowej przemiennej. Sąd w mieście swojego zamieszkania na podstawie właściwości miejscowej przemiennej. Jakkolwiek przepisy dopuszczają możliwość złożenia pozwu do sądu nawet w niewielkiej miejscowości, w której zamieszkuje powód, to warto rozważyć wszystkie za i przeciw takiej decyzji. Sądy w dużych miastach, a w szczególności te zlokalizowane w Warszawie, mają największe doświadczenie w rozpoznawaniu spraw frankowych. Linia orzecznicza jest tam już ukształtowana i można z większą dozą prawdopodobieństwa ocenić szansę na korzystny wyrok. Sędziowie nie mają obowiązku uwzględniania orzeczeń wydanych przez inne sądy. Tak więc sąd w małej miejscowości, który nie wydawał dotąd wyroków w sprawach frankowych, niekoniecznie musi uwzględnić ogólny trend orzeczniczy. Tym samym, składając pozew do sądu, który dotychczas nie zajmował się kredytami frankowymi, dużo ryzykujemy. Sprawy kredytów frankowych są stosunkowo zawiłe i nie każdy sędzia jest wyspecjalizowany w prawie bankowym. Bezpieczniejsze wydaje się wniesienie pozwu do sądu w Warszawie lub innym dużym mieście, gdzie sądy są już zaznajomione z materią kredytów we franku szwajcarskim. Szanse na powodzenie mają znaczenie kluczowe, ale warto zwrócić uwagę także na inne aspekty. Decydując się na złożenie pozwu w mieście innym niż Warszawa, można liczyć na szybszy wyrok, bo sądy zlokalizowane poza stolicą nie są tak mocno obłożone. Z drugiej jednak strony duże doświadczenie sędziów w stołecznych sądach i specjalizacja wyłącznie w sporach na tle kredytów frankowych także mają wpływ na czas trwania procesu. W Sądzie Okręgowym w Warszawie powstał niedawno tzw. Wydział Frankowy, czyli 28. Wydział Cywilny Sądu Okręgowego, który zajmuje się wyłącznie sprawami frankowymi, a orzeka w nim aż 17 sędziów. Statystyki wskazują jednak, że do tego wydziału trafia miesięcznie 3,5 tysiąca spraw, Co nawet przy tak znacznej obsadzie sędziowskiej przekłada się na stosunkowo długi czas oczekiwania na wyrok. I ostatnim aspektem, jaki warto wziąć pod uwagę przy rozważaniach, do którego sądu skierować pozew, są koszty. Wybór sądu zlokalizowanego blisko miejsca zamieszkania oznacza niższe koszty dojazdów na rozprawy. Koszty te nie powinny jednak być czynnikiem przesądzającym o wyborze sądu. Frankowicz najczęściej jest wzywany przed sąd tylko raz w toku całego procesu, a na pozostałych rozprawach może go reprezentować pełnomocnik. Po więcej informacji zapraszam na stronę www.frankowicze.net oraz do subskrypcji tego kanału.